Cześć, witaj. Jestem świeżo po warsztatach w Siódmym Lesie, które zainspirowały mnie do kilku fajnych wątków. Otóż jeden z warsztatowiczów przyznał się któregoś dnia, że sprawdzał wahadełkiem, na ile skorzysta z warsztatów moich w Siódmym Lesie. I okazało się, że skorzysta piętnaście procent. Tak wynikało z obliczeń wahadełka przed przyjazdem na warsztaty. I tak, temat wahania, czyli używania wahadełka do tego, żeby potwierdziło tak, nie, jak, co się wydarzy, czy krem dobry, czy krem niedobry, czy mydło dobre, czy niedobre, czy warsztaty dobre, czy warsztaty niedobre, czy mam wyjść, czy mam zostać. Wydaje mi się, że niewątpliwym faktem jest to, że każdy z nas dysponuje pewną intuicją wewnętrzną, pewnym tak w tym kierunku, jak najbardziej tak, w tym kierunku nie. I każdy z nas ma taki wewnętrzny kompas i wydaje mi się, że jest możliwość dotarcia do informacji z tego kompasu, być może wahadełkiem, być może mentalnie, być może po prostu słuchając tego, co się dzieje w naszym sercu. W każdym razie pytanie jest, o czym ta nasza wewnętrzna inteligencja tak naprawdę mówi. Co to znaczy skorzystam piętnaście procent z warsztatu? Możemy się przyjrzeć na przykładzie warsztatowicza, który właśnie sobie wywahał piętnaście procent, co tak naprawdę się stało. Warsztatowicz wniósł pewną intencję, wniósł, że chce rzucić palenie. Ale okazało się, że w ogóle nie było to tak naprawdę tematem numer jeden w jego życiu. To nie papierosy torpedują mu życie, tylko zupełnie inna używka, która się nie pojawiła przez cały warsztat w jego narracji, w jego intencjach do dwudziestu minut przed końcem warsztatu. I wtedy pękł worek z informacjami, pękła bomba atomowa i nagle poleciały konie po betonie i okazało się, co tak naprawdę dzieje się w jego życiu. Zapytałam go od razu, słuchaj, to czego dotyczyły piętnaście procent? Tego, co dostaniesz na warsztacie? Bo wtedy to ja występuję w roli takiej ptasiej mamy, która ma pisklaczki na warsztacie, one mają otwarte dzióbki, siedzą w swoim gniazdku i mamunia na gałęzi stara się, kręci i przynosi a to gąsienicę, a to muszkę, a to motyla i musi się napracować, żeby sto procent dzióbków obrobić.
Czy może to jest też tak, że piętnaście procent to jest informacja, na ile ty się na tym warsztacie otworzysz? Co ty <laughs> zechcesz sam ze sobą zrobić? Ja zawsze próbuję włożyć w warsztat wszystko to, co mam najlepsze. Doświadczenie, wiedzę, narzędzia, schematy, wszystko, co wypracowałam przez roboczo godziny z pacjentami swoimi. Natomiast jest też druga osoba układu, który w końcu ma przynieść korzyści i to jest niewątpliwie pytanie, co ty, warsztatowiczu, wnosisz na warsztat? Czy wnosisz swoją odwagę? Czy wnosisz chęć zmiany? Czy chciałbyś, żeby się wszystko zmieniło bez żadnych zmian? Czy oczekujesz, że te sto procent włoży trener? Czy myślisz, że też masz coś do zrobienia w tym wszystkim? Bo tak naprawdę wszystko jest w twoich rękach. Jeśli umówimy się, że ja wkładam coś, ty wkładasz coś, to włóż tyle, ile potrafisz i obserwuj fantastyczne efekty. Warsztatowicz, o którym mówię w czasie warsztatów, zanim coś powiedział, to zerkał na boki, jakie w ogóle oczy go obserwują. Czy zachowuje się w taki sposób, że pozyskuje aprobatę grupy, czy mówi rzeczy, które grupę odpychają od niego. Przy tak silnie włączonej cenzurze, co inni pomyślą, czy inni mnie kupią, czy nie kupią, nie ma szansy na warsztatach na otworzenie się, no i wylanie tego wszystkiego, co mnie męczy i co morduje, bo nas wcale nie męczą te chwile, w których jesteśmy Aleksandrami Wielkimi. Nie, nas męczą te chwile, kiedy my upadamy, nasze porażki, nasze nałogi, nasz wstyd, nasza wina. Trudno jest to ujawnić, ale cały sens procesu warsztatowego jest na ujawnianiu i na dialogowaniu, i na podjęciu jakichś postanowień, czy coś chcę zmienić, na uświadomieniach, po prostu. Ale żeby uświadomienie było, <laughs> to musi być ujawnienie i musi być dialogowanie na ten temat. I potem w twoich rękach, co z tym fantem zrobisz? Co się objawiło, co sobie uświadomiłaś, czy warto coś w swoim życiu zmieniać, czy nie. Wiele osób przyjeżdża na warsztaty, czegoś się dowiadują o sobie, a potem stwierdzają, nie, to jest taki duży koszt, żeby zmieniać coś, żebym ja się na przykład usamodzielniła od męża, to już wolę znosić to, co on robi. I przynajmniej wiem, coś mi nie pasuje, ale mam opiekę, mam stabilność, wrzeszczy na mnie, uprawia jakiś mobbing finansowy, ale ja tak wybieram, że ja wolę w tym tkwić niż coś zmieniać, ale przynajmniej na świadomości, jak jest. Także kiedy wahadełko mówi piętnaście procent, a słyszałam, że mówi też jeden procent i dwa procent, To zastanów się, do kogo te dwa procent się odnosi. Bo jeśli warsztat dzieje się w jakiejś relacji, no to ty też masz możliwości zmiany tych procentów <laughs> z wykorzystania warsztatu. Masz wielkie, wielkie możliwości. Jako ciekawostkę powiem Wam, że w gestalcie jest taka reguła, że trzydzieści procent wnosi terapeuta, siedemdziesiąt procent wnosi klient. Tak naprawdę spotkanie jest na energii klienta. Terapeuta oczywiście wkłada siebie, wkłada swoje doświadczenie, jest ekspertem, ale to od klienta zależy, czy to spotkanie płynie, czy jest energia, czy ta osoba, która przychodzi, żeby się czegoś o sobie dowiedzieć i zrobić ze sobą porządek, czy krzesze tą energię, żeby to zacząć. Czy nie jest właśnie tym małym ptaszkiem w gniazdku, która otwiera dziób i liczy, ile gąsienic spadnie. Czy spadnie sto procent, czy spadnie piętnaście procent. To dziś takie rozważania powarsztatowe w sprawie wahadełek, w sprawie odpowiedzialności, w sprawie energii, którą każdy wkłada na warsztaty, może włożyć dla swojego własnego dobra i dla swoich własnych korzyści. Dzięki za dziś i do kolejnego spotkania. Na razie, pa!